Na ulicę Śremu wyjechało 20 nowych rowerów miejskich. Od 15 maja w mieście funkcjonuje jeden z najnowocześniejszych systemów wypożyczania jednośladów w Polsce i w Europie. Teraz pojazdy napędzane siłą mięśni będą dostępne całą dobę dla każdego posiadacza aplikacji Rouvy. Jednoślady zlokalizowane na 4 stacjach będą obsługiwały w tym sezonie śremski rower miejski. System zastąpił funkcjonujące od 4 lat bezpłatne wypożyczanie rowerów. To kolejny krok dla ograniczenia ruchu samochodowego w mieście. Jeśli idea sprawi się w tym sezonie, za rok rowerów i stacji będzie więcej.
Że od 4 lat funkcjonował rower tradycyjny, była osoba, która rejestrowała, prawda, wypożyczała i tak dalej. Natomiast teraz przyszedł czas na to, by znaleźć się w pierwszych 20 chyba miastach w Polsce, gdzie rowery funkcjonują w systemie i to w systemie G4, a więc pełna kontrola nad tym, gdzie rower się znajduje. I oczywiście każdy z mieszkańców czy z przybyłych tutaj osób może darmowo pobrać aplikację, która będzie funkcjonowała na takiej zasadzie, że odblokujemy rower, pół godziny darmowej jazdy.
To nie jest tradycyjna rama, ona jest specjalnie właśnie przystosowana do rozwiązań miejskich, aby od razu rzucała się w oczy. Dodatkowo rower jest przystosowany przyszłościowo do baterii, tak? Proszę zobaczyć, ta rama jest troszeczkę szersza. Jeżeli elektromobilność i ładowarki i możliwości ładowania takich rowerów się pokażą, to będziemy próbować taki w przyszłości rower doposażyć też w baterię elektryczną.
Każda kolejna minuta kosztuje 5 groszy. Pozostawienie roweru na jednej z 4, a w sezonie letnim 5 stacji jest darmowe. Jednoślad można zostawić w każdym innym miejscu na terenie miasta, jednak wtedy konto w aplikacji Rouvy zostanie obciążone opłatą dodatkową w wysokości 5 zł.
Rower będzie można zostawić w 4 stacjach, czy uruchomić je w 4 stacjach. Jedna stacja to jest tutaj, gdzie się znajdujemy, przy Kościele Świętego Ducha. Druga będzie przy deptaku, czy na deptaku przy Jubilacie. Trzecia stacja będzie przy przedszkolu Jarzębinka, gdzie znajduje się stacja obsługi rowerów. To jest ulica Okulickiego, Bora Komorowskiego. I czwarta stacja będzie przy ulicy Żurawiej naprzeciwko Biedronki na Helenkach. Rower będzie można zostawić w każdym miejscu, niekoniecznie na tej stacji. Jeżeli zauważymy też taki rower który znajduje się gdzieś w innym miejscu niż te stacje. Tak samo można go odblokować, pojechać. Jak go odstawimy na stację, to będzie nawet premia z tego tytułu.
Premia w wysokości 4 zł zasili konto w aplikacji z możliwością wykorzystania na kolejne wypożyczenia.
Rower prawidłowo oddany jest w pozycji pionowej na nóżce oraz zamknięcie loka, tak? To spowoduje, że rower został oddany. Oczywiście w aplikacji mamy możliwość sprawdzenia, czy jesteśmy w strefie zwrotu, czy też nie.
Wchodząc na przykład do sklepu, rower można zablokować, jednak opłata za minutę będzie nadal pobierana. Bezpłatnie można z kolei zarezerwować wybrany rower, z którego będziemy chcieli skorzystać. Wtedy znika on z systemu na 15 minut. Rowery wyposażone są w urządzenia do nadzoru i komunikacji, które wskazują bieżące miejsce ich lokalizacji na mapie.
Od tego, jak system będzie działał, bo będzie działał do końca października bieżącego roku, czy będzie zapotrzebowanie, zdecydujemy wówczas w przyszłym roku o rozszerzeniu funkcjonowania systemu na już tereny wiejskie w naszej gminie, bo zależy nam na tym, żeby jak najwięcej korzystać z rowerów.
Jeśli system się sprawdzi, w przyszłym roku do dyspozycji śremian oprócz klasycznych rowerów miejskich będą dostępne jednoślady z fotelikami dla dzieci, tandemy i rowery cargo, a także mniejsze, dziecięce. Dane za pierwsze 2 tygodnie funkcjonowania pokazują, że śremianie szybko przyjęli nowe rozwiązanie. Każdy rower był wypożyczony prawie 40 razy, a łączna liczba przejazdów to 800. Mieszkańcy spędzili na przejażdżkach w sumie 287 godzin, a dystans pokonany przez śremski rower miejski wynosi 2000 km. Średni dystans w trakcie jednego przejazdu to 2,5 km. Utrzymanie systemu w tym roku ma kosztować gminę 70 tysięcy złotych. Komiks jest ciągle popularną i chętnie wybieraną formą przez wszystkich czytelników. Rysownik Artur Ruducha kolejny raz sięgnął do historii miasta i przygotował drugą część śremskich legend. Zabawne dyskusje bohaterów w formie chmurek, humorystyczne, zaskakujące akcje oraz barwne rysunki osadzone w historii Śremu to główne walory wydawnictwa.
Pierwsza część legend na tyle się spodobała, że wspólnie z miastem podjęliśmy decyzję, żeby kontynuować tą formułę. Komiks jest właśnie charakterystyczny w ten sposób, że po prostu jest i humorystyczny, znaczy nie jest to faktografia taka bardzo nudna, tylko jakby to jest domeną moich komiksów, że w warstwie tekstowej i w warstwie graficznej staram się przemycać humor i dwuznaczność językową, więc zabawa jest zarówno dla młodszego, jak i starszego widza, czy tam czytelnika.
Autor zaprezentował w komiksie 3 popularne śremskie legendy: o Franciszkanach, co tunele kopali, o garnkach, które ziemia rodziła i o Helence, która Śrem leczyła.
Podjęliśmy i wyselekcjonowaliśmy Te trzy legendy, bo uważam, jakby wydaje się, że te legendy są na tyle ciekawe i na tyle może też nieznane, że warto właśnie fajnie się z nimi zapoznać właśnie w taki humorystyczny sposób. Różnie się rysuje komiksy dzisiaj. Różni twórcy różnie podchodzą do rysowania. Jedni na przykład rysują w sposób bardzo digitalny, czyli po prostu wszystko odwzorowują na urządzeniach elektronicznych, na tabletach rysują i tak dalej, czyli nie ma jakby nie ma analogowości w tym wszystkim. A ja akurat postawiłem na taką formę przejściową, czyli rysuję analogowo na kartce, tusz i tak dalej, czyli z całym tym rysowaniem takim jeszcze analogowym z dawnych lat, jak to się mówi. Natomiast już koloruję w komputerze. Dlaczego analogowo? Dlatego, że uważam, że takie rysowanie jest bardziej żywe, bardziej takie... Jest coś takiego prawdziwego w tym rysowaniu. Takie bardzo komputerowe, zarówno kolorowanie, jak i rysowanie uważam trochę za mechaniczne, trochę takie wyzbyte z jakiegoś takiego ducha fajności, jak ja to nazywam, więc postawiłem na taką formę i od lat tworzę i ilustruję w ten sposób.
Ten komiks powstał ponad 3 miesiące temu. Poprzednie wydawnictwo w 2014 roku zdobyło główną nagrodę w konkursie Róża Regionów. Promocja drugiej części legend odbyła się w Muzeum Śremskim w czasie Kulturalnej Nocy. Oprócz Artura Ruduchy głos zabrał historyk Radosław Franczak, który wcześniej sprawdzał, ile prawdy jest w śremskich legendach.
Najwięcej prawdy jest w tej legendzie i tutaj w cudzysłowie, jeśli chodzi o legendę, to ta historia związana z garnkami w Nochowie. To jest tak naprawdę, trudno to też nazwać legendą, bo tutaj jest bardzo dużo prawdy. Zresztą to relacjonuje nam dokładnie Jan Długosz i tak naprawdę gdyby nie on, to byśmy no nic więcej nie wiedzieli na temat tego, co się w Nochowie działo. To, że był Władysław Jagiełło, to, że rozkopywano pola i znajdowano garnki, które tak naprawdę były popielnicami. To były pochówki popielnicowe z czasów pogańskich.
Legend o regionie śremskim jest naprawdę sporo. Część z nich można zobaczyć na stronach internetowych miasta, zaś druga część komiksu jest dostępna w Miejskim Centrum Informacji na placu 20 Października. W maju gmina Śrem zakończyła pracę nad dwiema pierwszymi inwestycjami w 2019 roku. Mowa o budowie parkingu przy ulicy Staszica na Jezioranach oraz drugim etapie ulicy Nowowiejskiego. Tuż przy wejściu na plażę miejską powstał parking z kostki brukowej dla 57 pojazdów. W ramach inwestycji wykonane zostało odwodnienie, wjazdy oraz chodniki. Parking oświetlają uliczne lampy LED. Nowy parking będzie służył mieszkańcom ulicy Roweckiego i Okulickiego.
W okresie letnim z miejsc parkingowych mogą korzystać osoby wypoczywające nad Jeziorem Grzymisławskim. Wartość budowy parkingu przy ulicy Staszica wyniosła 302 tysiące złotych. Przetarg na realizację inwestycji wygrała firma Lech Druk ze Śremu. Również w maju ten sam wykonawca zakończył drugi etap przebudowy ulicy Nowowiejskiego w Śremie. Inwestycja obejmowała budowę nawierzchni z kostki betonowej, wykonanie miejsc parkingowych oraz zjazdów na potrzeby przyszłego parkingu. Wartość przebudowy wyniosła blisko 400 tysięcy złotych. Drogowcy wymienili nawierzchnię na odcinku 230 metrów. W poprzednim roku zmodernizowanych zostało 250 metrów tej drogi. Uwaga kierowcy! Zmienia się organizacja ruchu w rejonie ulic Marciniaka, Krętej, Żwirowej i Fabrycznej na Śremskim Górczynie. To osiedle domków jednorodzinnych przy cmentarzu parafialnym. Po zmianach nie można już skręcić z ulicy Sikorskiego w Marciniaka. Na odcinku osiedlowej drogi pomiędzy Powiatowym Zarządem Dróg a ulicą Żwirową obowiązuje ruch jednokierunkowy w stronę Sikorskiego. Podobne zmiany zostały wprowadzone na ulicy Żwirowej, gdzie od strony Marciniaka drogowcy postawili zakaz wjazdu. W tę ulicę można skręcić jedynie z Fabrycznej. Urzędnicy ratusza pozostawili bez zmian organizację ruchu na ulicy Krętej i Fabrycznej. To dopiero początek zmian na drogach gminnych w mieście. W najbliższym czasie ratusz ma wprowadzić nowe rozwiązania na kilku ulicach, m.in. na Nadbrzeżnej. Przez cały czerwiec ratusz czeka na pomysły mieszkańców do budżetu obywatelskiego Śremu. Właśnie ruszyła jego piąta edycja. Do tej pory dzięki inicjatywie Śremian udało się zrealizować 13 projektów. W tym roku wybranych zostanie co najmniej 6 kolejnych, to za sprawą zmiany zapisów uchwały regulującej budżet obywatelski. Od teraz projekty mogą składać wszyscy mieszkańcy gminy bez względu na wiek. To samo dotyczy głosowania. Propozycje do budżetu nadal należy składać w trzech kategoriach. Jednak tu nowość. Wartość projektu nie może przekraczać połowy puli w danej kategorii. W tym roku mieszkańcy gminy zdecydują, na co wydać aż 900 tysięcy złotych. Projekty mogą dotyczyć wielu sfer, m.in. sportu, rekreacji, edukacji, zdrowia, kultury czy komunikacji. Mogą to być działania inwestycyjne, a nawet zajęcia pozalekcyjne, festyny czy koncerty. Mieszkańców mających dodatkowe pytania lub wątpliwości w fazie przygotowywania aplikacji urzędnicy zapraszają do kontaktu. Można pojawić się osobiście w Zespole Promocji i Komunikacji Społecznej przy placu 20 października, zadzwonić pod numer 61 28 47 116 lub napisać maila na adres budżetobywatelski@srem.pl.
Strażacy z Niesłabina jeszcze w tym roku otrzymają nowy samochód ratowniczo-gaśniczy. 23 maja w Urzędzie Wojewódzkim w Poznaniu wojewoda wielkopolski Zbigniew Hoffmann wręczył zastępcy burmistrza Śremu Bartoszowi Żeleźnemu promesę dla gminy Śrem na zakup średniego wozu bojowego na rzecz jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Niesłabinie. Dofinansowanie na zakup auta dla OSP jest możliwe dzięki porozumieniu ministrów spraw wewnętrznych oraz środowiska w sprawie współdziałania w zakresie zwalczania zagrożeń środowiska. Gmina otrzymała 100 tysięcy złotych z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz 160 tysięcy z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego podlegającego Ministerstwu Spraw Wewnętrznych i Administracji. Śrem wyda ze swojego budżetu najwięcej, bo aż 500 000 złotych. Zakup zostanie zrealizowany jeszcze w tym roku. Jednostka w Niesłabinie przed laty posiadała wiekowego stara, który w 2014 roku został zastąpiony lekkim pojazdem do ratownictwa technicznego z jednostki ratowniczo-gaśniczej Śrem. W kolejnych latach ochotnicy mieli otrzymać ciężki wóz bojowy również z jednostki ratowniczo-gaśniczej Śrem, jednak pojazd pozostał w strukturach Państwowej Straży Pożarnej, tyle że w Poznaniu. 15 lat członkostwa Polski w Unii Europejskiej otworzyło przed Polakami ogrom możliwości. Zyskaliśmy swobodę podróżowania, kształcenia i pracy w krajach wspólnoty. Przez te lata nastąpił rozwój infrastruktury polskich miast. Do Polski popłynął strumień ogromnych pieniędzy, z których korzystały m.in. samorządy. Gmina Śrem przy współudziale środków unijnych realizowała projekty i inwestycje o wartości ponad 150 milionów złotych.
15 lat bardzo solidnej pracy, pracy wielu ludzi, wszystkich mieszkańców, bo pamiętamy przecież, że to dzięki poparciu idei niektórych dużych projektów, jak chociażby Park and Ride, muzeum, gdzie prosiliśmy o poparcie poszczególnych mieszkańców naszej gminy, udało się zrealizować wiele zadań. Dzisiaj może to my nie obserwujemy, którzy na co dzień żyjemy w tym mieście i na terenie tej gminy, ale szczególnie słucham tych osób, które na przykład po 5 latach czy tam po 10 latach przyjechały z powrotem do Śremu i mówią, że to jest nie do poznania region.
Dzięki przystąpieniu Śremu do metropolii Poznań miasto ma dostęp do puli dodatkowych środków w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych. Dzięki tym środkom możliwe było chociażby wsparcie edukacji.
Uczymy we wszystkich szkołach przede wszystkim języka, którym porozumiewa się wtedy teraz w 80% świat tutaj europejski, mianowicie mówię tutaj o języku angielskim. To też dzięki temu wyposażyliśmy szkoły podstawowe w wiele multimediów, ale też wyposażyliśmy szkoły zawodowe, bo dzięki temu, że jesteśmy w metropolii Poznań, te szkoły zawodowe też korzystały ze środków unijnych.
Myślę, że to była najlepsza decyzja po oczywiście jakby ustrojowych przemianach w 89., 90. roku i należy jasno podkreślać i edukować, że przynależność do Unii Europejskiej to nie tylko więcej pieniędzy, to nie tylko przemiany cywilizacyjne, ale to też przemiany mentalnościowe, które rozwijają nasze społeczeństwo.
Wiele wskazuje na to, że ogromne unijne pieniądze są dopiero przed nami. W następnym rozdaniu gmina, metropolia i Koleje Wielkopolskie będą starały się o ponad 150 milionów złotych na odbudowę połączenia kolejowego do Śremu.